Dzisiejsze nasze spotkanie zatytułowałem dość przewrotnie. Świadectwo celebryty. Otóż niestety w tym tak zwanym chrześcijańskim światku można się spotkać z różnymi reakcjami na ofiarną i oddaną służbę, jeżeli ją pełnimy. Chciałbym zwrócić naszą uwagę na fragment pochodzący z pierwszego listu Pawła do Koryntian, z rozdziału dziewiątego, od wersetu dziewiętnastego. Będąc wolnym wobec wszystkich, oddałem się w niewolę wszystkim, abym jak najwięcej ludzi pozyskał. I stałem się dla Żydów jako Żyd, aby Żydów pozyskać. Dla tych, którzy są pod zakonem, jakobym był pod zakonem. Chociaż sam pod zakonem nie jestem, aby tych, którzy są pod zakonem, pozyskać. Dla tych, którzy są bez zakonu, jakobym był bez zakonu. Chociaż nie jestem bez zakonu Bożego, lecz pod zakonem Chrystusowym, aby pozyskać tych, którzy są bez zakonu. Dla słabych stałem się słabym, aby słabych pozyskać. Dla wszystkich stałem się wszystkim, żeby tak czy owak niektórych zbawić. A czynię to wszystko dla Ewangelii, aby uczestniczyć w jej zwiastowaniu. Nie mamy najmniejszych wątpliwości, że apostoł Paweł był właśnie takim apostołem, takim ewangelistą, takim nauczycielem. Wolny w Chrystusie, a jednocześnie oddany w niewolę wszystkim ludziom, z własnej nieprzymuszonej woli tylko po to, aby głosić im Słowo Boże, aby, jak sam powiada, chociaż niektórych doprowadzić do zbawienia. Jego życie potwierdziło, że zamiary, którymi się kierował, były szlachetne i nie pochodziły z ciała, ale pochodziły od samego Boga. Także i dzisiaj, dwa tysiące lat po jego śmierci, korzystamy z jego niezwykłego pióra, którego Bóg użył, aby napisać dużą część Nowego Testamentu.
Nie zarzucamy mu dzisiaj, że on czynił coś dla swojej własnej chwały, chociaż, chociaż za jego czasów byli ludzie, którzy mu to zarzucali. I są fragmenty rozrzucone po jego pismach, które świadczą właśnie o tym, że ludzie tak go chcieli postrzegać. Niekoniecznie wierzyli, że, że zarzucają mu rzeczywiste gwiazdorstwo, ale chcieli mu dokuczyć, chcieli się na nim zemścić. Ale też byli tacy, którzy mu po prostu zazdrościli, zwyczajnie zazdrościli. Ten wstęp jest o tyle istotny, aby uświadomić nam, że jeżeli oddajemy się do, do dyspozycji naszemu Bogu, jeżeli On w swojej łasce zechce nas używać, to możemy się spodziewać także tak na dzień dzisiejszy tak bardzo dziwnych oskarżeń, jak te, które mówią, że ktoś z siebie robi gwiazdę, celebrytę, że ktoś chce siebie pokazać jako kogoś ważnego czy najważniejszego. Drodzy moi bracia i siostry, ponieważ ma być to świadectwo celebryty, no więc niech będzie to świadectwo celebryty. Od kilku lat zaledwie można powiedzieć, że moje kazania, nauczanie znajdują się w internecie w dużej ilości. To nie moja wina, że ludzie chcą tego słuchać. To nie moja wina, że mnóstwo ludzi, to jest prawda, przychodzi do Chrystusa, słuchając tych kazań, słuchając nauczania. To nie moja wina, że chociaż moja nowa strona ma zaledwie siedem miesięcy, to miliony minut każdego miesiąca ludzie na tej stronie siedzą. To nie moja wina, że Bóg używa takiego prowincjonalnego pastora jak ja, aby głoszone było Słowo Boże. To jego sprawa, kogo on używa. Użył kiedyś oślicy, to i może takiego osła jak ja używać. Mnie to nie przeszkadza. Z drugiej strony, tym wszystkim, którzy oskarżają mnie o celebrytyzm, o dążenie do popularności, chcę zapytać was, kochani, ile czasu poświęcacie na służbę swojemu Bogu, jak twierdzicie? Ile czasu siedzicie przy Biblii, przy książkach, które pomagają zrozumieć Słowo Boże? Ile czasu poświęcacie na modlitwę? Ile czasu poświęcacie na rozmowy ze członkami waszych zborów? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Jeżeli ktoś obficie, szczodrze sieje, to też obficie i szczodrze zbiera. Tutaj również obowiązuje ta zasada. Inne pytanie jest następujące. Czy przyjmujecie zaproszenia od ludzi, którzy was zapraszają na usługę? A jeżeli tak, to czy stawiacie jakieś żądania? Bo wiem, że wielu z was stawia. A to odpowiedniej jakości hotel, a to odpowiednia zapłata. Ja nigdy nie żądam pieniędzy. Tak, zdarza się, że ludzie pytają mnie, ile mają przygotować pieniędzy. I zawsze odpowiadam tak samo. Zapraszacie mnie po to, żeby słuchać Słowa Bożego, jak rozumiem. A jeżeli chcecie się czymś podzielić ze mną, to wasza sprawa. Ile to będzie i czy to w ogóle cokolwiek będzie. Wielu jest zaskoczonych, ponieważ, jak twierdzą, sami kiedy zapraszają, i to ludzi z własnej denominacji, to słyszą odpowiednią kwotę. Inaczej nie ma przyjazdu. Ja swoje życie postanowiłem oddać do dyspozycji mojemu Panu. Wiem, ile mnie to kosztuje. Wiem, ile oskarżeń spada na mnie i na moją żonę. Wiem, ile kłamstw, ile oszustw. Wiem, ile nienawiści. Wiem, jak wielu ludzi mi zazdrości. Wiem. Nie przejmuję się tym. To często boli, ponieważ to są czasami ludzie, którzy, można powiedzieć, narodzili się na moich rękach do nowego życia. A jednak okazali się takimi, jakimi się w efekcie okazali. Ale Boże Słowo uczy mnie, że nie patrzy się wstecz, ale patrzy się przed siebie. I ja dokładnie patrzę przed siebie. Mnóstwo ludzi wyśmiewa mnie, kiedy mówię o tym, że oczekuję przebudzenia. A śmiejcie się, wasza sprawa, ale ja go oczekuję. Wielu ludzi nie wierzy, że na przykład aceranki, które nagrywane są codziennie, są po to, żeby do ludzi trafić z Ewangelią. Twierdzą, że to po to, żeby się lansować. A mogę i się lansować, mnie to tam nie przeszkadza, jeżeli, jeżeli to ma kogo, kogo, kogokolwiek przyprowadzić do Chrystusa, mogę się lansować. Nie ma dla mnie z tym, w tym żadnego problemu. W żaden sposób nie porównuję się do apostoła Pawła, bo nie jestem mu godzien nawet nawet sandałów wiązać, ale staram się uczyć od niego i staram się być słabym dla tych, którzy są słabi, po to, żeby pozyskać ich dla Chrystusa. Staram się nie traktować w sposób niewłaściwy tych, którzy mieszkają na ulicy. Zawsze wskazuję im na Chrystusa. Co z tego będzie? Nie wiem. Nie wiem. Ludziom bogatym staram się mówić o, ich, o Jezusie Chrystusie. Ludziom biednym staram się mówić o Jezusie Chrystusie. Do katolików, kiedy mówię, to staram się mówić z miłością i z łagodnością, wiedząc, że sam kiedyś byłem katolikiem. I wiem, jak trudno jest pozostawić za sobą, jak to popularnie się u nas nazywa, wiarę swoich ojców. Protestantom wykazuję ich błędy, wykazuję ich niechęć do świętego życia, bo niektórzy już są tak wolni, że na księżyc prawie odlecieli w tej wolności, a w ten sposób niszczą Boże dzieło w tym kraju. Staram się być dla ludzi, z którymi się spotykam każdego dnia, zachętą i błogosławieństwem. Czy robię to dobrze? Nie wiem. Nie mnie to oceniać. Staram się to robić coraz lepiej. Poświęcam wiele godzin każdego dnia na to, aby zarówno czytać Słowo Boże, modlić się, nagrywać różne rzeczy, pisać, rozmawiać z ludźmi. Często się to odbywa kosztem czy to mojego zdrowia, czy to naszych, naszego wspólnego czasu z żoną. Ale tak zdecydowałem, że moje życie należy do mojego Boga. A mój Bóg zechciał w swojej łasce używać mnie do tego, żebym głosił Ewangelię. I dopóki będę żył, będę to robił. I żadne oskarżenia o celebryctwo, i żadna zazdrość niczego nie zmieni w moim życiu. Będę robił swoje. Może ktoś zapyta, ale po co ja to robię? No właśnie. A może ja was zapytam, a dlaczego wy tego nie robicie? Dlaczego wy nie robicie tego, o co wy mnie oskarżacie? Dlaczego nie głosicie ciągle Ewangelii? Dlaczego nie ratujecie ludzi? Przecież ludzie idą na potępienie. Dlaczego nie mówicie w swoich kazaniach o ważnych sprawach? Dlaczego opowiadacie tylko same dyrdy małe o miłości, o dobroci, o, o uśmiechu, nie wiadomo o czym jeszcze? Jak widzę, że w swoich kościołach obchodzicie dzień pocałunku, albo jakiś dzień kobiet, albo inny, To co cieszę się, że jestem nawrócony, bo gdybym nie był, kto wie, co by było. Znam pastora, który kiedy był młodym człowiekiem, to ze złości podpalił swój zbór. Dzisiaj sam jest pastorem, jak wcześniej powiedziałem. Ludzie kochani, dlaczego sami nie bierzemy się do roboty, a tylko próbujemy zniszczyć tych, którzy cokolwiek robią? Ja mam pełną świadomość tego, żeby gdy, że gdyby Bóg nie był ze mną, gdyby Bóg mi nie dawał siły, nie dodawał mocy swojego Ducha Świętego, to dawno byłbym zniszczony, zdeptany i to przez wierzących ludzi. Ale Bóg daje mi siłę. Bóg daje mi moc swojego Ducha Świętego. Wiem, co robię. Wiem, komu służę i nic nie zmieni się w moim życiu. Nie przewiduję żadnych zmian. Jeżeli przewiduję jakiekolwiek zmiany, to wynikające z faktu, że nawracać będą, będą coraz większe rzesze ludzi i trzeba będzie się nimi po prostu zaopiekować. Bardzo chętnie będę błogosławił, będę się cieszył, będę mm, tak po ludzku nawet kibicował tym wierzącym, którzy poświęcą swoje życie głoszeniu Ewangelii. Będę polecał ich kazania, będę wskazywał na ich służbę. Będzie to dla mnie wielka radość, że ktoś wreszcie przestał zazdrościć innym, a wziął się po prostu do pracy. Zwyczajnie wziął się do pracy. Jeżeli jesteś pastorem, kaznodzieją, starszym zboru, nauczycielem, to przestań o mnie plotkować. Po prostu zabierz się do pracy. Zwyczajnie. Zabierz się do pracy. Co ci z tego przyjdzie, że będziesz o mnie ciągle mówił? Ja nie jestem Zbawicielem. Szkoda czasu. Zajmij się po prostu Słowem Bożym. A z tym Słowem Bożym pójdź do ludzi, którzy potrzebują Słowa Bożego. Taki celebryta jak Cyrikas nie jest w stanie dotrzeć do wszystkich. Ale ty dotrzesz do tych, do których ja nigdy nie dotrę ze Słowem Bożym. Bracie, bo pamiętaj się. A jeżeli mi zazdrościsz, no to, to masz pewien problem w życiu. Wyrósł w twoim sercu korzeń goryczy. Bo czemu nie ja, czemu on? A bardzo chętnie ci oddam to wszystko. Łącznie oczywiście, bo to trzeba w pakiecie kupić. Łącznie ze wszystkimi cierpieniami, które temu towarzyszą. A weź tą służbę. Jeżeli chcesz, bierz ją.
My Polacy jesteśmy bardzo dziwnym narodem, bardzo szlachetnym i bardzo głupim. Potrafimy niszczyć to, na czym podobno najbardziej nam zależy. My Polacy niszczymy swój kraj, bo nienawidzimy i zazdrościmy. Wierzący Polacy niszczą Kościół, bo nienawidzą i zazdroszczą. To jest szczyt głupoty, bo jak to inaczej nazwać? Kochani, ja będę służył Bogu. Jak chcecie mnie tak nazywać, tak, jestem celebrytą. Jestem prawdziwym celebrytą. Gdzie nie włączysz internet, to moja gębuchna się pokaże. Zazdrościsz? Chłopie, bierz się do roboty. Bierz się do pracy. Sięgnij po Biblię, zacznij czytać, zacznij się modlić, a jeżeli niczego nie potrafisz, to radzę ci, żebyś nic nie mówił, bo może się okazać, że walczysz z Bogiem. A to byłoby już naprawdę nieprzyjemne. Przede wszystkim dla ciebie, ale też i dla twoich najbliższych. Pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym. Wielokrotnie o tym się przekonali ludzie, którzy postanowili za wszelką cenę zniszczyć mnie. Ja nikim jestem. Jestem takim samym glinem, glinianym garnkiem jak każdy z was. Więc powinno być tak, że jak ktoś kopnie, to się rozpadnie. Kopię od trzydziestu dwóch lat. Nie rozpada się. Może ktoś pójdzie po rozum do głowy i przestanie kopać, a zacznie się o mnie modlić, zacznie się o mnie troszczyć. O nie, nie, o tego celebrytę to na pewno nie. No to twój problem, przyjacielu. Nie walcz z Bogiem, bo jak ci się wydaje, że walcząc ze mną, walczysz z człowiekiem, to bardzo się mylisz. A pamiętaj, że jeszcze jest wiele milionów ludzi, do których trzeba dotrzeć z Ewangelią. I jeżeli nic nie robisz w tej kwestii, to nie przeszkadzaj tym, którzy poświęcili temu swoje życie. To, co powiedziałem, nie kieruję do ludzi, którzy są niewierzący, bo dla nich to nie ma znaczenia. Ale to jest wyraźnie skierowane do tak zwanych wierzących. Opamiętajcie się, ludzie. Opamiętajcie się, pokutujcie i bierzcie się do pracy. Do pracy na niwie Królestwa Bożego. Amen.